Definicja anarchizmu, z greckiego an i arche, w przeciwieństwie do autorytetu, to nazwa nadana zasadzie lub teorii życia i postępowania, która tworzy społeczeństwo bez rządu, w którym osiąga się harmonię, a nie przez poddanie się prawu, ani posłuszeństwo władzy, ale przez dobrowolne porozumienia zawarte między różnymi grupami terytorialnymi i zawodowymi, swobodnie ustanowione dla produkcji i konsumpcji oraz dla zaspokojenia nieskończonej różnorodności potrzeb cywilizacji. W społeczeństwie rozwiniętym zgodnie z tymi wytycznymi, dobrowolne stowarzyszenia, które już zaczęły obejmować wszystkie dziedziny ludzkiej działalności, uzyskałyby jeszcze większe rozszerzenie, aż do zastąpienia państwa we wszystkich jego funkcjach. Reprezentowaliby splecioną sieć, złożoną z nieskończonej różnorodności grup i federacji różnej wielkości i stopnia, lokalnych, regionalnych, krajowych i międzynarodowych, tymczasowych lub mniej lub bardziej stałych, dla wszystkich możliwych celów, produkcja, konsumpcja i usługi zdrowotne, edukacja, wzajemna ochrona, obrona terytorium itp. Z drugiej strony, dla zaspokojenia rosnącej liczby potrzeb naukowych, artystycznych, literackich i społecznych. Co więcej, takie społeczeństwo nie twierdzi, że jest niezmienne. Wręcz przeciwnie, jak ma to miejsce w całym życiu organicznym, harmonia wynikałaby z ciągłego i zmiennego dostosowywania i ponownego dostosowywania równowagi wielości sił i wpływów, i to dostosowanie byłoby osiągnięte. Krótko mówiąc, jeśli żadna siła nie korzysta ze specjalnej ochrony państwa. Jeśli społeczeństwo, zgodnie z tym, jest zorganizowane zgodnie z tymi zasadami, ludzie nie byliby ograniczani w swobodnym wykonywaniu swojej zdolności produkcyjnej przez kapitalistyczny monopol popierany przez państwo, ani też w wykonywaniu jego woli ze strachu przed karą lub z posłuszeństwa metafizycznym istotom lub jednostkom, które prowadzą do zmniejszonej inicjatywy i intelektualnej służalczości. Człowiek kierowałby się własnym rozumem, który z konieczności nosiłby piętno swobodnego działania i reakcji jego samego, a także etycznych koncepcji środowiska.